Cześć, jestem unknow i witam Was w piątej części naszej serii videoartów, w której przedstawię Wam metodę ataku zwaną Blind SQL Injection. Tak więc przechodzimy do przykładu. Uruchamiamy przykład szósty. Co tutaj widzimy? Widzimy stronę z dwoma linkami. Klikamy na pierwszy link. Widzimy komunikat: ten user istnieje. Link numer 2. Ten user istnieje. Linki zmieniły nam jedynie parametr login w adresie. Jak łatwo się domyślić, skrypt ten sprawdza, czy użytkownik o podanym loginie istnieje w naszej bazie danych. Spróbujmy wywołać użytkownika, który na pewno nie istnieje. Dopiszmy jakieś zbędne litery. Oto efekt. Nie ma takiego usera. Wyobraźmy sobie teraz, jak mogłoby wyglądać zapytanie do bazy danych wyciągające tego rodzaju informacje. Otwieramy dowolny edytor tekstu i piszemy. Na pewno będzie to select. Select nieznana liczba kolumn from nieznana tabela where login równa się parametr login brany z adresu i nieznane parametry, np. grupujące, sortujące czy jakikolwiek limit. Ilości wyciąganych pól nie znamy. Nie będzie nam to do niczego potrzebne. Nazwy tabeli nie znamy, a zwykle to jest największym problemem. Mimo wszystko to dziś nie będzie nam do niczego potrzebne. Naszych ograniczników także nie znamy, ale jak wiemy z poprzednich videoartów, możemy się ich pozbyć w prosty sposób, zakomentowując je. Login. Login oczywiście znamy. Wiemy, na jaki login chce dostać się agresor. Załóżmy, będzie to login unknow. Co chcemy wyciągnąć? Hasło, więc and hasło like, bo jest to porównanie. Będziemy porównywać hasło z wzorcem, zgadując je po jednej literze. Like procent, czyli nasz słynny wieloznacznik. Skopiujmy to do paska adresu i zobaczmy, co się stanie. Wklejamy, naciskamy Enter i ten user istnieje. Wiele informacji nam to nie dało. Wiemy jedynie tyle, że użytkownik unknow istnieje, a wiedzieliśmy to już wcześniej, oraz że ma hasło pasujące do wzorca składającego się jedynie z wieloznacznika, czyli że ma jakieś hasło. Ale aby ta informacja nam coś dała, możemy dopisać przed wieloznacznik dowolną literę. Będziemy sprawdzać cały alfabet po kolei, więc dopiszmy tu literę A. To samo robię oczywiście w pasku adresu i naciskam Enter. Komunikat: nie ma takiego usera. Wniosek jest prosty. Użytkownik unknow na pewno nie ma hasła zaczynającego się na literę A. Sprawdzamy więc literę B.
Komunikat pozostaje bez zmian. Litera C. Komunikat nadal jest bez zmian. I tak przelatujemy przez cały alfabet. Po pewnym czasie dochodzimy na przykład do S. Nie ma takiego usera. Dochodzimy do litery T. Ten user istnieje. Mamy już pierwszą ważną informację. Hasło usera zaczyna się na literę T i składa się z niewiadomej liczby liter. Więc zaczynamy alfabet od nowa. Dopisujemy literę A i ku naszemu zdziwieniu ten user istnieje. Wniosek, druga litera to A. Hasło zaczyna się na TA. Tak samo postępujemy z trzecią literą. Znowu zaczynamy alfabet od nowa, czyli A. Nie ma takiego usera. Bierzemy B i ponownie przelatujemy cały alfabet. Dochodzimy w końcu na przykład do litery E. Nie ma takiego usera. Potem załóżmy J. Ten user istnieje, więc trzecia litera to J. Możemy teraz oczywiście nadal łamać hasło w sposób po literce, sprawdzając kombinację typu A, B, C, ale aby przyspieszyć nieco nasze starania, możemy spróbować ułożyć z tych liter jakieś sensowne słowo. Jakie słowo może zaczynać się od przedrostka taj? Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to tajne. Sprawdzamy więc. Tajne. Naciskam Enter. I oto efekty. Proszę bardzo. Ten user istnieje. Wniosek jest prosty. Użytkownik unknow ma hasło tajne zakończone wieloznacznikiem, co znaczy, że po słowie tajne może występować dowolny inny ciąg znaków. Równie dobrze może to być hasło na przykład tajne dane. Aby upewnić się, czy cokolwiek występuje po słowie tajne, usuwamy z parametru wieloznacznik i naciskamy Enter. Komunikat głosi: ten user istnieje. Wiemy już, że użytkownik unknow ma hasło tajne. I to właśnie chcieliśmy wyciągnąć. Zrobiliśmy to bez znajomości ilości kolumn, bez znajomości tabeli, bez ataku typu Union Select. Znaliśmy tylko nazwy pól, które, jak wiemy, są w miarę domyślne. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejny za tydzień. Dziękuję bardzo za uwagę.